Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze to najstarsze w Polsce stowarzyszenie skupiające turystów i krajoznawców. Powstało z połączenia Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego i Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego, których jest prawnym następcą oraz spadkobiercą ich tradycji, dorobku ideowego, a także majątku tych towarzystw. Gorlicki oddział liczy już 80 lat. Ten okrągły jubileusz obchodzono w szymbarskim kasztelu. Prezes Gorlickiego oddziału Roman Trojanowicz na wstępie spotkania przedstawił rys historyczny oraz aktualną działalność oddziału. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele lokalnych samorządów, zaprzyjaźnionych oddziałów PTTK z Małopolski, członkowie oddziału gorlickiego. W tym uroczystym dniu nie mogło zabraknąć także czołowych działaczy z klubu turystów z Bardejowa na Słowacji, Martina Homy i Mirosława Bujdy. Zasłużonym wśród braci turystycznej, jak o sobie mówią, wręczone zostały honorowe złote i srebrne odznaki PTTK oraz odznaka zasłużonego w pracy PTTK wśród młodzieży. Wśród odznaczonych znalazł się Tadeusz Wszołek za swoją 50-letnią działalność w towarzystwie. Spotkaniu towarzyszyła wystawa archiwalnych zdjęć i dyplomów. Jubileusz 80-lecia to doskonała okazja do podsumowania działań i przedstawienia aktualnych potrzeb i planów.
Piękny to jubileusz. W 1932 powstało Polskie Towarzystwo Tatrzańskie, również Polskie Towarzystwo Krajoznawcze, które później zostało połączone i powstało Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. Wzloty były wspaniałe. Pierwszym prezesem był profesor Jan Dziopek, który, jak wiadomo, był potem więźniem Auschwitz. Po powrocie, po 5 latach w obozie oświęcimskim, przybył i reaktywował, bo w okresie wojny jednak oddział gorlicki PTTK nie działał. I po powrocie z obozu w Oświęcimiu zdecydował, że będzie reaktywował działalność tą, którą my dzisiaj kontynuujemy.
Panie prezesie, a czego na dzień dzisiejszy tak najpilniej potrzebuje towarzystwo?
No wiadomo, dzisiaj to przede wszystkim środki, bo majątek mamy spory, ale chcąc go doprowadzić do takiego stanu, aby mógł przynosić pieniądze, choćby nawet dom wycieczkowy przy ulicy Piłsudskiego, to potrzebowalibyśmy ogromnych środków, no a niestety z samych składek, które wpłacają członkowie, nie da rady. Dobrze, że Zarząd Główny w Warszawie wspiera nas, bo choćby nawet, jak Państwo wiecie, prowadzimy również Muzeum Regionalne imienia Ignacego Łukasiewicza, na które dostajemy środki. Tam właśnie możemy już wnosić jakieś remonty, wnosić zmiany, ale też usilnie zabiegam, żeby w naszym domu wycieczkowym również pozyskać środki, może jakieś się uda również unijne i wówczas na pewno by to dla nas było z korzyścią, no bo to w centrum miasta bardzo wiele miejsc, bo 30 miejsc noclegowych, no ale standard musielibyśmy zmienić na XXI wiek, a nie na Początki 20.
Czyli rozumiem, że to są takie najbliższe Państwa plany.
Tak, te plany właśnie i oczywiście pozyskiwanie nowych członków, chociaż nie możemy narzekać, bo jesteśmy jedną z największych organizacji pozarządowych, bo mamy 531 osób, liczymy, z tym 129 młodzieży, więc to, że ten narybek młody, mamy wiele kół młodzieżowych przy szkołach i dlatego cieszymy się, że będziemy mieć spadkobierców i kontynuatorów naszej wspaniałej działalności, bo nie robimy to dla zaszczytów, tylko po prostu dla piękna, dobra ziemi gorlickiej.
Nie sposób również nie wspomnieć o współpracy z bardzo bliską nam Słowacją.
Tak, jak sobie pani redaktor przypomina, w zeszłym roku obchodziliśmy dwudziestolecie, jubileusz dwudziestolecia współpracy gorlicko-bardejowskiej z przyjaciółmi ze Słowacji. Dzisiaj również przybyli na nasze święto 80-lecia i ta współpraca doskonale się układa, a nawet teraz zaczynają zazdrościć turystom z Bardejowa turyści z Preszowa i już zabiegają o to, żeby z nami również podpisać umowę współpracy między Preszowem i prawdopodobnie w najbliższym czasie dojdzie do tego, że będziemy podpisywać umowę również z przyjaciółmi z Preszowa.